Cześć moi drodzy, dzisiaj omówimy taki ważny temat jak konserwacja oraz przygotowanie do pracy kamieni. W naszej ofercie są kamienie amerykańskiej firmy BORIDE, kamienie bardzo dobrej jakości. Kamienie są z tlenku gliny oraz z węgliku krzemu. Kamienie z tlenku gliny wyglądają w taki sposób, mają niebieski kolor. Kamienie z węgliku krzemu wyglądają tak i mają kolor zielony. Kamienie z węgliku krzemu pracują z wodą, kamienie z tlenku glinu pracują z olejem wazelinowym. Co to znaczy przygotowanie kamieni do pracy? Kamienie mają taką warstwę, która jest gładka. Żeby ta warstwa była taka bardziej chropowata, to musimy przygotować kamień do pracy. Czy przygotowanie kamieni do pracy jest e, konieczne? Nie, nie jest konieczne. Można e, od razu z pudełka dostać kamień i pracować tym kamieniem. Ale jak przygotujecie kamień do pracy, to będzie ten kamień e, pracować szybciej i skuteczniej. Przygotowanie kamienia do pracy jest w ogóle taki sam proces, jak i konserwacja kamieni. Co to znaczy konserwacja kamieni? Z czasami kamienie będą zużyte i oni zużywają się w taki sposób. Teraz pokażę Wam na rysunku, jak zużywają się kamienie. Tutaj ma na przykład nasz kamień, tutaj ma ta podstawa do kamnia. I kamień, dopóki jest nowy, to jest taki płaski, to posiada taką płaską powierzchnię. Z czasami kamień zostanie zużyty w taki sposób, że środek tego kamnia będzie zużyty więcej niż krawędzi, niż brzegi tego kamnia. I nasz, naszym zadaniem jest przewrócić kamień do kształtu płaskiego. Jak to robimy? <clears throat> To będzie zrobione za pomocą szyby szklanej oraz proszku z węgliku krzemu. Jaki rozmiar ma być tej szyby? Szyba musi być dwa razy większa niż długość kamnia. Na przykład jak długość kamnia jest sto pięćdziesiąt milimetrów, to długość szyby musi być mniej więcej dwa razy większa niż dwa razy większa, czyli trzysta milimetrów.
Jakiego proszku węgliku krzemu, jaki proszek węgliku krzemu, o jakiej gradacji nam będzie potrzebny? Gradacja proszku węgliku krzemu ma być dwa razy większa, mniej więcej dwa razy większa. To nie ma takiej żadnej reguły, ale <clears throat> mniej więcej dwa razy większa niż e, gradacja kamnia. Na przykład e, posiadamy tutaj kamień o gradacji sto dwadzieścia grit, grit. E, To proszek węgliku krzemu, który będzie, będziemy używać do wyrównywania tego kamienia, e, ma być gdzieś w okolicach osiemdziesiąt, o gradacji osiemdziesiąt. Tak samo można użyć na przykład węglik krzemu, proszek węgliku krzemu o gradacji sto dwadzieścia grit. To nie będzie nic strasznego w tym nie będzie, nie jest to tragedia, ale osiemdziesiąt grit będzie działać szybciej. Jak to wygląda? Jak wygląda w ogóle przygotowanie kamienia do pracy oraz wyrównywanie kamienia? Proces jest taki sam, różnicy nie ma. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj na przykład mam kamień, którego używam do ostrzenia noży. Jest to gradacja sto dwadzieścia grit. Tutaj, jak widać, jest pęknięty, to też nie jest tragedią. No i teraz tak. Bierzemy proszek węgliku krzemu o gradacji osiemdziesiąt. Nasypiamy trochę tego proszku. Nie można sypać dużo proszku, nie ma w tym żadnego sensu. Będzie tylko gorzej. Oraz trochę uwilżamy. Można uwilżyć sam kamień wodą. Oraz trochę uwilżamy ten proszek węgliku krzemu. I teraz tak, można na ten kamień nanieść taką siatkę ołówkiem, żeby było widocznie, jak ściera, ścierają się kamienie. No i teraz Teraz można zobaczyć, jak, był, jak był zużyty ten kamień. Tutaj, na, tutaj było e, zużyte ta krawędź, ta, ten obszar tego kamienia był zużyty mniej <clears throat> niż środek kamnia oraz mniej niż ta krawędź kamnia. No i teraz idziemy dalej.
Robimy takie ruchy w postaci cyfry osiem i czas od czasu zmieniamy stronę kamienia. Na przykład teraz tak pracujemy, tak i za pięć dziesięć ruchów zmieniamy stronę kamienia, czyli obracamy go na inną stronę. No i teraz można zobaczyć, że tego rysunku ołówkowego nie pozostało, czyli kamień jest równy i jest przydatny do pracy. Powierzchnia kamienia została zregenerowana i jest przydatna do pracy, jest taka chrapowata i będzie bardzo szybko i bardzo skutecznie z, e, pracować z zeszlifowaniem naszego nóża. I teraz pokażę Wam jeszcze, jak to samo pokażę Wam tylko z kamieniem <clears throat> o gradacji tysiąc dwieście. Niebieski kamień z tlenku glinu. Tylko mam przed pracą z kamieniem tysiąc dwieście mam wymyć szkło, bo szkło musi być po wyrównywaniu każdego kamienia, <clears throat> szkło musi być czyste. Wróciłem się z łazienki. Szkło zostało wyczyszczone od wyrównywania poprzedniego kamienia sto dwadzieścia. Teraz przystąpimy do wyrównywania albo do przygotowania do pracy kamienia o gradacji tysiąc dwieście. Ten kamień jest z węgliku krzemu, ale jak, jak już mówiłem, że pracuję z olejem, ale wyrównywanie kamienia zawsze robimy z wodą. Nie można robić z olejem. No i teraz do wyrównywania tego kamienia <clears throat> zastosujemy proszek o gradacji sześćset. Tego całkiem wystarczy. Mi tak się wydaje, że trochę za dużo wody. Dobra, nie. Teraz poprawimy. Musi być e, bardziej suche. Jeszcze trochę proszku. O! Mniej więcej tak ma wyglądać.
Proszę zwrócić uwagę, uwagę na to, że środek kamnia jeszcze nie został taki wyczyszczony, jeszcze jest takiego koloru ciemnego, natomiast brzegi, końce tego kamnia już jest już taki bardziej jasny. O co to mówi? O, mówi to <clears throat> o to, że łuk, który posiadał ten kamień, jest taki, no nie jest mocny, tam gdzieś ja myślę, że w okolicach jedna dwie dziesiątki, ale <clears throat> ten proszek sześćset grit jest bardzo za drobny do wyrównywania kamnia. I trzeba teraz trzeba było zastosować proszek dostępnego wyrównywania, na przykład o gradacji trzysta dwadzieścia, żeby przygotować kamień, żeby wyrównać kamień, a później, żeby przygotować go do pracy, to można byłoby zastosować proszek o gradacji sześćset. Przyniosłem proszek o gradacji trzysta dwadzieścia i teraz zrobimy wyrównywanie przedwstępne albo wstępne proszkiem trzysta dwadzieścia, a później dorobimy to proszkiem sześćset. Myślę, że tak będzie trochę szybciej. Od razu trzeba było zastosować proszek o gradacji trzysta dwadzieścia i teraz widać, że kamień jest, cała powierzchnia kamnia jest jasna, niebieska. No i pójść do łazienki, wymyć ten, wymyć szybkę i wrócić się, aby dorobić kamień. Szyba została wyczyszczona, w miarę osuszona za pomocą papieru, rusznika papierowego. I teraz e... Op, moi drodzy, i tego wystarczy całkiem. Teraz ten kamień o gradacji tysiąc dwieście jest przygotowany do pracy. Skończyliśmy pracę o wyrównywaniu kamieni i teraz ten kamień o gradacji tysiąc dwieście jest po pierwsze jest płaski i po drugie jest, ma, posiada taką powierzchnię chrapowatą, o takiej chrapowatości właściwej, czyli nie będzie za bardzo zbyt chrapowaty albo za bardzo mało chrapowaty, czyli będzie pracował właśnie tak, właśnie tak, jak ma pracować kamień o gradacji tysiąc dwieście. No to tyle na temat wyrównywania kamienia. Co do przygotowania kamienia do pracy. Wygląda przygotowanie kamienia do pracy tak samo jak i wyrównywanie kamieni, tylko Potrzebuje dużo mniej czasu. I zadanie nasze w trakcie wyrównywania, w trakcie przygotowania kamieni do pracy jest takie, żeby regener- nie zregenerować powierzchnię, a bo ona jest nowa. Ona jest nowa, ale ona jest zbyt taka, mm, nie posiada tej chropowatości. Nie posiada tej chropowatości, która ma być. Na dzisiaj to tyle. Wszystkie produkty, które tutaj byli, zastosowaliśmy w tym filmiku, czyli szybka, szyba szklana do wyrównywania kamieni oraz nasze proszki z węgliku krzemu do wyrównywania kamieni. <clears throat> Skróty na te towary będą pod tym filmikiem. Jak macie jakieś pytania, to proszę śmiało pytać w komentarzach. Na dzisiaj to tyle. Cześć.